No nie doczekaliśmy.
Shiro!
Myślisz, że moi?
Siema trzynastolatki i trzynastolatkowie, którzy kochają druty.
Podoba mi się ta muzyka w tle.
Mam bana. No ja.
Hello, how are you?
Shiro!
No wypadło mi 4 deski.
Może no.
1, 2, 3, 4.
Ej.
Chodźmy zabić Bartka. Tu jest spawner!
O, spawner?
Chodź Shiro, chodź Shiro, mi pomożesz, bo to tam jest spawner pełny. Nie, Shiro!
Ziemię.
Spokój grabarza.
Że zdechłem.
Dobra, ja był Kasper, dal cię gratulujemy.
Jesteś chujem.
Super, dziękuję. Czuję się... Chciałem podziękować mamie, tacie, Bartkowi i w sumie tyle. I Shiro jeszcze, bo mi nie pomogła. Gdzie moje itemy, Shiro? Ja się pytam w tym momencie. Czy ty wszystkie ukradłaś? Nie, no, krew w niej płynie. Odchodzę. Idę przed siebie, bo z wami się nie da.
Musimy
Shiro mi wszystko ukradła. Ja idę innego cave'a szukać, bo tu się nie da.
No my mamy z Markiem duży taki.
Mam chorą córkę.
Miałbym pochodnie, jakby mi ktoś węgla nie zabrał.
Ja nic nie zrobiłam.
A, winny się tłumaczy. Nie, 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 to jest po prostu jakaś kpina. Ja już mam dwie śmierci.
O, umarłem.
Ja możecie zrobić tego, licznik.
Zajebiście.
Dobra, robimy licznik, w montażu będzie.
w sumie mogę dać.
Nie, no trzecia moja śmierć zaraz będzie.
Bardzo dobrze.
Ty jesteś toksik. Ktoś ma jedzenie? To jest skrzyni.
Najbardziej opłacalne, lecz brutalne jest podpalenie świni.
Adrian, weź mi wyślij.
<laughs>
Totalnie.
Nie!
Kacper, mogę ci jedność?
Co ty?
Co jest?
Trzeba tam iść, do nich.
Dobrze, nie jestem jedyny. O, działa!
O, jest.
A i czemu ja mam jedną, jak powinien mieć dwie? Dobra, nieważne, nieważne.
Bo to teraz dopiero.
Tak, zginąłem jeden raz.
O, lapis! Ej, masz tu metodę ktoś?
Gdzie masz, po której stronie masz lapis?
No, dosłownie przy lawie. Ale po lewym, no lewy dół.
A to który jest północ, południe, wschód, zachód?
Nie, też masz żelazny set.
Nie wiem, gdzie to można sprawdzić.
No na F3.
Dobra, będę kopał wszystkie po prostu strony i tyle. O, cześć.
Ty slajma znalazłem.
Pojebane. A!
4 i to...
Kurwił! No co? Jajko!
Egg.
Nie, cały las się przeze mnie pali.
Raz, dwa, trzy, cztery. Coś ty kurwa zrobił tam?
Długa historia.
Coś to by.
Nie wiem, jak to tam za...
Nie wiem jak wy, ale ja idę w podróż.